Tym razem o pomidorach. Przez cały rok możemy znaleźć je na półkach sklepowych, ale chyba jednak najlepsze są te uprawiane na swojej działce. Zapytajmy działkowców, w jaki sposób uprawiają pomidory.
Mam bardzo ładne różne gatunki, tego ładne pomidory. W tej chwili mam ponad sto czterdzieści sztuk.
Najlepsze są malinowe, ale ja jeszcze mam takie czarne, po prostu jest kolor czarny tego pomidora. On jest bardzo dobry, ale nikt tego nie hoduje. <laughs> Ale ja lubię takie.
No ja wiem, no mam malinowe i takie jabłkowe, i te bawole serca, <laughs> samokończące, no różne, różne gatunki.
Ale mają inny smak, jak te, które są na bazarze. Nie do porównania.
Najpierw trzeba posiać, można kupić sadzonki, ale ja nie, nie kupuję, ja sieję w domu i później pikuję w skrzynki albo w jakieś pojemniczki. I jak dorasta gdzieś około piętnastego maja, wysadzamy do, do gruntu.
Muszą mieć wilgotno. Troszkę taki dołek, dość głęboki dołek, ziemia też taka dobra, kompostowa i, i no nie kwaśna, nie, nie, normalna. Później jak takie są od dołu, takie jeszcze te kłącza idą, trzeba je obrywać, bo to będą takie trochę dziczki. Teraz rosną, trzeba już przywiązywać, też liści nie podlewać niziutko, muszą mieć zawsze wilgotno. W zeszłym roku mieliśmy dwa krzaki, co prawda, ale były takie piękne pomidory.
Muszę wyżej podwiązać, bo się macha, a nie może się machać. Rozumie pan? Jest bardzo dużo, ale uwielbiam, gdybym pana poczęstowała, to pan powiedział, faktycznie pani ma rację. One potrafią rosnąć do metra albo i tego. Ale proszę pana, co tak, co czwarty dzień to ja ich podlewam, taki rondelek i zruszam ziemię, ich dotleniam. No, tak jak pan widzi.
Mhm.
Jutro będę to robiła, że jest pracy tam.
Podstawowa rzecz to no, pilnować, żeby była wilgoć. No i niestety w naszych warunkach opryski. Po prostu jak zaczyna, tak jak w tej chwili już zaczynają kwitnąć i owoce zaczyna się, to po prostu trzeba co dziesięć dni pryskać. I wtedy jest gwarancja, że ta zaraza omija je.
Proszę pana, to tylko je przed mszycą, czy, bo one potrafią, wie pan, szczarnieć z dnia na dzień. Tylko trzeba dbać, co parę dni pryskać ich.
A czym?
So, brawo, brawo, taki środek, który, wie pan, zwalcza te bakterie.
O Jezus, ślimaki, miliony ślimaków. <laughs> Żeby kupowali, to był to dobry handel, był lepszy jak z pomidorów.
No najpierwsza rzecz to, są, to jest mszyca.
No trzeba niestety karate ja stosuję do mszycy, opryskać mszycę, a później no to już tak jak mówiłem, jak zaczynają kwitnąć, owocować, to trzeba już systematycznie, chemicznie opryskiwać. Ja stosuję miedzian, stosuję ditanę. Raz polewam jednym, później polewam drugim, no i jakoś tam jest. Jakoś mam te pomidory.
A to, to kupuję taką specjalną truciznę, tu widać, o takie jeszcze nie, o, widzi pan tam zielone tego, jak mnie kupił, o pan zobaczy jak zjadł i, i później się rozkładają, pan zobaczy, jak trzy krzaki i zjadły. No, także się sypie, to, to jak to, a to drogie, to tylko, że to drogie jest, ale się sypie, no bo inaczej to by zjadły. Wszystko. No nie, jednej dzień nie osypałem, to zobacz pan, trzy w jednej, jednej nocy zjadły. Trzy krzaczki. A tak ładnie się przyjęły i tego.
A nawożenie, no proszę pana, podstawowa rzecz, no. Na samej ziemi nie urosną. Trzeba obornika. Ale najlepszy obornik. I ja to robię na, jesienią. Zakopuję obornik i później na wiosnę sadzę i... No i są pomidory, no.
Komposty owocownik się robi. No i się trochę dokupuje. Naj, najlepszy jest krowiak. <laughs> Tylko że to drogie. No, no to kompo-, kompost się robi z kompostu. No i torfu się kupuje. Ziemię się ogrodowo dokupuje jeszcze do tego, do, do rozsadnika, to trzeba ziemię sortową, to taką specjalną dokupić, bo to jest za ciężka do, ta ziemia do tego.
Ten pomidorek jest taki, wie pan co, soczysty, taki smaczny. Czuć w nim pomidor. To nie to, że jak Aha. ja teraz kupuję i teraz kupuję, ale to, to jest woda. To wie Mhm. pan, to są środki takie.
Bardzo lubię pomidory. A po prostu jak jest nadmiar, to robię przeciery. I do piwnicy i w zimę jak znalazł. Można zupę pomidorową gotować, można soczek pić. I tak robię, tak stosuję.
Ale ja mam dzieci, jak są, to już nie chcą innych pomidorów. <laughs> Ja mam e, syna żonatego, ma dwoje dzieci, córkę mężatkę. To im daję. Co przyjdą, to tam w reklamówkę. Oj mamo, dobre, oj mamo, dobre.
Aż trudno uwierzyć, że jeszcze sto lat temu pomidory nie były w ogóle znane na naszych terenach. Dziś chyba trudno sobie wyobrazić jakąkolwiek dietę bez tego warzywa. Na pewno te własnoręcznie posadzone i wypielęgnowane pomidory są najsmaczniejsze, dlatego serdecznie zachęcamy do uprawy tych warzyw.